Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku w tą niedzielkę i dzisiaj sobie zrobimy kontrakciki, czyli coś, co lubicie oglądać, jak przewalam pieniążki. Dwa kontrakciki dzisiaj będą, no i zanim zaczniemy jeszcze film, szybka reklama. Szybkim wstępem, najlepsza strona do wymieniania swoich skinów, SkinsMonkey. Link do strony będzie oczywiście w opisie, darmowe $5 wraz z kodem ELZARD przy wymianie. Do tego strona nie wlicza cen naklejek, przez to wyjmiecie dużo przepięknych craftów, naprawdę można tu wysnajpić przepiękne crafty i dużo tego jest i ładne, i drogie, więc naprawdę warto sobie coś posnajpić. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodzikiem dostaniecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu $100 darmowe $35, przy doładowaniu tysiaka dolarów $350. Warto jeszcze wspomnieć, że możecie wyjąć jakieś fajne bronie z przywieszkami nowymi, bądź z jakimiś ciekawymi floatami. Naprawdę jest tutaj wiele do wyboru. A my co? Przechodzimy do dzisiejszych kontrakcików. I witam serdecznie już widzów w Counter Strike'u, w naszych kontrakcikach i pewnie już dziś widzicie na ekranie, tak wygląda pierwszy kontrakt. Jest on z tych SG553 Cybersiłak i strasznie drogi on nie był, wraz z tym jednym tekiem. Co widzicie teraz, to pewnie można tam zdobyć. Celujemy, nie jest taki super kontrakt, fakt to fakt, ale jest ten mag do zgarnięcia, P90 nie jest najgorsze i módlmy się, żeby coś z tego było, czyli polujemy w skrócie na Maka w tym naszym pierwszym kontrakciku i miejmy nadzieję, że oto ten Mak też wyląduje u nas w ekwipunku. Drugi kontrakt wydaje mi się, że dużo ciekawszy, więc tam będzie ciekawie i do tego ten Tech Rebel, gdzie on jest? Rebelliant jest. Tech Rebel, dobra. Fajnie by poleciał ten Mac, a jak nie ten kontrakt, to liczę oczywiście na następny. No cóż, wypadł tutaj chyba jeden z gorszych dropów, chyba jak nie najgorszy tak naprawdę, więc mam nadzieję, że drugi kontrakcik tutaj nam naprawi, a jak już pewnie możecie zobaczyć, na ekranie pojawił się drugi kontrakcik, z czego on jest złożony. Z tych oto augów i z tych negewików jest drugi kontrakcik, więc również nie jest to jakiś zły kontrakt. I jest on już też dużo ciekawszy, jak widzicie, bo do wygrania są naprawdę tutaj ciekawe już rzeczy. No, powiem wam tak, fajnie byłoby zgarnąć tego Negewa. Naprawdę nie byłbym zły, gdyby ten Negev poleciał. Bądź tam ten XM też nie jest najgorszym dropem, też jest to spoko dropisz. Dobra, gotowy do wymiany i liczymy na coś z tego. Co widzowie, zostawcie suba i mam nadzieję, że coś, albo chociaż ten tek poleci. To fajnie by było. To są takie najlepsze dropy. Let's go! Dobra, jest dobrze. Na teku jesteśmy chyba jakoś, nie wiem, złotówka z kawałkiem coś, jeden z mniejszych zysków, ale zawsze jest to zysk. Więc tak naprawdę spoko, nie najgorzej tutaj dzisiaj wyszło. To było tyle, zapraszam do subskrybowania kanału po więcej kontentu. No i jak chcecie kolejne kontrakty, to łapki, słupki i co? I wbijajcie na SkinsMonkey z kodem ELZARD. Trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.